W 13. już odcinku Minecraft. Najpierw wejdziemy na... Jakoś mi weszło na mojego Minecrafta, mojego kolegi, który też ze mną prowadzi ten program. Dzisiaj będzie kamerował, a jest to Wojtek Płoński.
Siema!
Dobra, powiedział nam siema. <laughs> Tylko mi nic tutaj. Okej, jesteśmy na jego świecie. Dzisiaj wam pokażę tą piramidę u niego. Taką, jakoś odkryłem tutaj piramidę. O ja, kurczę, co mi się... Aj, znowu mi to weszło. Tak. Cały czas mi się tak robi. Mam jakieś wirusy. Muszę to naprawiać. Okej, to idziemy tam do piramidy. A najpierw wam pokażę zagrodę świnek. Kurczę, gdzie ona? A tam jest, nad rzeczką. O, nie opodal krzaczka. O proszę, o ja, utonęłam. <laughs> Proszę, i świnki. A tam jak są te lampy, o proszę, to tam jest ta taka piramida. Łatwo je wyszukać, jest jeszcze w dżungli i na pustyni, ale to jest tak jakby plaża. No to jest pustynia, przyznam, to jest pustynia. I to jest taki sam świat, co ja mam. O, jak komar mi gryzie. Okej, wchodzimy i wam pokażę jedną pułapkę. Patrzcie, wyrzeźbione usta i oczy creepera. Wchodzimy. Jak tutaj, o ja postawiłem tutaj lampę, ale na przykład o tu i tam, o tu gdzieś są skrzynia i tam na końcu jest TNT, które wybucha. Kurczę, w dobrym... Dobra, tutaj będzie. Okej, muszę budować. To w parę minut, no nawet nie całą minutę mi to zajmie. 19 sekund, no gdzieś tak. Okej. Taka jest tu piramidka. Nie trudno ją zbudować i nie trudno je znaleźć. Tylko trudne te są w dżungli. Jest ona robiona z piaskowca i z wełny. Oraz tam z TNT i skrzynek, bo w skrzynkach są żelazo, diamenty, ale ja znalazłem dzisiaj tylko zgniłe mięso i bronię z drewna. Idziemy do domku, bo noc zapada. A zaraz się przełączymy na mój świat. Czyli nie na mojego kolegi, tylko na ten mój prawdziwy, na którym jest te 12 tamtych odcinków. Chciałem go dzisiaj usunąć, ponieważ bomba TNT prawie mi wysadziła to wszystko, ale widocznie jakoś przeżyło. No, świat przeżył. Ale ty też coś gadaj, kamerzysto, a nie.
Mówiłeś mi przed odcinkiem, że mam nic nie mówić.
No spoko, se gadaj, ale wiesz, o Minecrafcie, a nie.
Okej, to na razie jak nie chcesz, to nie. Dobra, mój kamerzysta nie chce niż mówić.
To ty mi kazałeś nic nie mówić.
Dobra, ale jednak zmieniłem zdanie. Wiesz, jaki ja jestem.
To okej, to teraz będę gadał na okrągło.
No weź, dobra, na razie nie, ja ci powiem, kiedy możesz. Będzie chwila wolna dla ciebie. Jeszcze będzie... Dobra, to teraz wchodzimy na mój świat. Ja już... O, albo wam teraz pokażę. To jest tutaj, wiesz, Minecraft na Facebooku to jest 1.5.2. I tutaj próbowałem ściągnąć 1.6 i mi się nie udało i mi wyszło teraz też na Facebooka. Etna FCJ, teraz tak zmieniłem. <laughs> FCJ taki motor. Okej. I Etna to mój piesek. O ja, zniszczyłem tu coś. O, a tu jest, jak znacie, hotel, trochę powiększony, a tutaj właśnie próbowałem zrobić taką samą piramidę. Patrzcie, co zostało po bombie TNT. Dlatego to jest teraz zakazana wyspa. A, prawie bym tam wpadł. A to jest dźwignia. To był czerwony proch i dlatego wysadziło bombę TNT. I oto mój wieżowiec. Wielki, prawda? Hotel pięciogwiazdkowy. A tu jest zamek i plaża. Patrzcie, teraz przez zamek przepływa woda. Kurczę. Ciężko się z tego wypływa. O proszę. Przekopałem się przez zamek. Okej.
Kapitalnie.
Okay. Kapitalnie. <laughs> No możesz mówić takie rzeczy. O, a tam jest mój napis LOL. <laughs> Łatwo go zrobić. O, a tu jest połowa Elki. No bez tego. I obsydianu.
Ej, a może wejdziemy do portalu?
Do netheru? Okej.
No, spoko.
Na życzenie kamerzysty. O, Creeper!
Proszę bardzo.
Jak? Od kiedy Creeper jest w piekle?
<laughs> Spalił się.
O, Wichter. Wichter, a tam nie kumam, o co tu. Wither, nie wiem, tak mi kolega mówił Wither, a tam. O, ciekawe, czy ten portal zadziała. O tak kiedyś tutaj pod spodem był taki stary portal, ale patrzcie, bombami TNT tu wysadziłem i mi się zepsuł. Ciekawe, spróbuję aż tam do wysoka tam. O kurczę, ciekawe, gdzie on jest, Wither. Na razie mój król piekieł. Ja go tak nazywam. Królem piekieł. Może na serio ma gdzieś tron? To on tak robi. Czy te duchy gwiazdy? O, zombie świnia tam widać. Gdzie on jest? O, tam jest gwiazd.
Okej, budujemy jeszcze. Czyli te ghost to znaczy po angielsku duch.
Duch.
No, kamerzysta mi tu podpowiada. No, ale nie zawsze będzie z nim, bo nie zawsze będzie mógł do mnie przychodzić. Dobra, tam dalej już nie. Ciekawe, co coś mi się stanie, jak spadnę. Okej, spadamy! Na placka. <laughs> Pamiętasz, Kuba Plackowski.
Na placka.
<laughs> Na Wacka Placka, dobra.
Oby tego nie oglądał i nie zauważył, że się z niego nabijamy.
Tam, dobra, nie nabijamy się z niego po prostu. Jedzie. <laughs> Okej. Dobra, ale każdy... O, zasilane tory mi działają teraz. O kurczę. Dobra. Następny odcinek może i za miesiąc. No.
Kuba?
Co?
A wiesz, czemu te odcinki są takie fajne?
Czemu?
Bo w 13 pojawił się świetny kamerzysta.
Aha, aha. Już jest 13.
No właśnie, dlatego w 13 się pojawił świetny kamerzysta, czyli ja.
Nie chwal się. To, że się wziąłem do programu, to już nie oznacza. O kurczę, dobra. To do zobaczenia później.
Nara.
Kamerzysta chce jakiś słów powiedzieć?
No, może jeszcze kiedyś będę kamerował jakiś odcinek.
No to dobra, koniec?
No, koniec.
Koniec twojej przemowy. Okej, to nakreśl mi tak ten guzik, wiesz.
Narka.